Halo. Witam, widzowie. Dawno nie nagrywałem. Tak. Ale wróciłem po długiej przerwie. W sumie dwa razy już mówiłem, że wrócę, a nie wróciłem, ale teraz wam obiecuję, że wrócę. Na 30 łapek w górę wam pokażę, jak zbudować, a pewnie się pytacie co. Ale się dowiecie. Właśnie to coś. A nazywa się to Kamutakun. Shin Godzilla. Shin Form 2. 1000, o matko. Lepiej. Już, już, już. O. Budowałem to coś. I to na dodatek samemu. Jedynie głowę nie. Na 30 łapek w górę zróbmy tak. Na 30 łapek w górę pokażę wam, jak trochę zedytować tą głowę. A why? A na 32 pokażę, 30 subskrypcji, 32 subskrypcji pokażę wam, jak zrobić całe ciało po kolei na kilka odcinków. <clears throat> Trochę to będzie trwać i niestety, ale no cóż, trochę jednak no to nie jest prosta praca robienie takiego czegoś jak tu. A zrobiłem to tylko po to, żeby to nagrać i zrobić coś fajnego. A tak szczerze, to wpadłem na ten pomysł wczoraj. I bym wam pokazał, jak to wychodzi, ale nie wpadłem na pomysł, żeby zrobić temu screena. <clears throat> I nie zrobiłem. Tak samo nie zrobiłem tego, że mi się Roblox zaciął. To, nie wiem. <clears throat> Dobra. Jeśli chcecie więcej live'ów, w sumie live'y jakieś, to napiszcie w komentarzu. No postaram się, nie wiem, czy odpiszę, ale staram się odpisać, ale nie obiecuję. Na komentarze prawie wszystkie patrzę. Ale nie, znaczy nie zawsze, bo nie zawsze się da, ale najczęściej jak mogę, to patrzę na komentarze. Bo najczęściej mam czas na to. Jak nie mam czasu, to tego nie robię, ale... Nie no, ten gość przesadza, ja pod niego idę i go kikuję stąd, a jednak nie muszę. Gość sobie przesadził, no. <clears throat> Usunę trzy, żeby zostały... Żeby zostały trzy, ale...
O, to się nazywa Shin Godzilla. Wszystko tutaj zaleję. A na 50 subskrypcji pokażę wam, jak zbudować Shin Godzilla formę trzecią. A na 100 łapek w górę, jak zrobić formę trzecią, czwartą. A potem tak coraz więcej. <clears throat> Nie? Lejemy trochę czegoś. Jeśli chcecie <clears throat> więcej odcinków o Shin Godzilli, czyli Kamuta-kun, czyli Shin Form 2, Shin O. Wiem, że głowa mi teraz, wiem, że boli, głowa może boleć od tego, co robię. To mi nie zdziwiłbym się, bo <clears throat> dobra. Au, utknęła mi głowa. To boli, pomocy. Dobra. Teraz trochę zbuduję na odcinku, ale chyba mi nie zaszkodzi, nie? Możecie sobie spróbować zrobić taką, ale uwierzcie mi, że to nie jest proste. Znaczy, jak ja coś zrobiłem, a ja takich rzeczy nie umiem, to wy też dacie. Jak będziecie chcieli sami to zbudować, zanim będzie 10 łapek, 100 łapek w górę. A tam 10 od 100 to jednak jest różnica chyba. Przynajmniej według mnie. Pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Wiem, że on się wywróci, ale <clears throat> mam nadzieję jednak, że nie, ale czy mi się wydaje, czy to tepu... Oj, ta gra już mi zaczyna lagować. Wow, chodzi po wodzie, dlatego że się nie wczytało. Wow, czy to działa? What?
Trochę tutaj pofarbimy to może. Bo czemu nie? Wow. Ta Shin Godzilla to najlepsza rzecz, jaką zrobiłem w tej grze. Teraz tak się obrócę i go zjem. Żeby mi nie trafił, bo widzę, że do mnie celuje z jakichś bomb. Żartuję. Zobaczcie, czy się nagrywa. Aha, nagrywa się. Ten film będzie trwał z 13 minut. Nie obiecuję wam, że równo, ale... Shin Godzilla. Dobra, widzowie. Spróbuję wpłynąć na ląd, jak to zrobiła Shin Godzilla w filmie. Tylko muszę się dobrze obrócić. Turbo! Lecimy jak najszybciej się da tam. Tylko dla mnie to wygląda, jakbym zdechł. Jakby to coś zdechło. No tak. Nie, no wygląda to słodko od góry. Wygląda to strasznie od góry. Jak mały taki krokodyl. 2D, a tak naprawdę to jest anty 2D. Anty 2D. Wygląda jak 2D, ale jest tak naprawdę trochę duże. Jest to naprawdę wygląda, jakby to było płaskie. Tak naprawdę jak się nawet przybliża, to ten. Nie. Nie mamy dźwięków, to czekajcie. Ja bez dźwięków nie umiem grać. Dobra, wchodzimy na ląd. W końcu. Nie, na ląd nie umiem wchodzić jeszcze. Nie nauczyłem mojej Shin Godzilli wchodzić na ląd, ale cóż. Ale może jak się obrócę, to wejdzie mi na ląd. Ja chciałem zgapić to z filmiku, ale wyszło mi i tak duże. Chciałem zrobić to małe. Wyszło mi... Widać, że nie małe. Dobra. Te silniki tu dobrze, że są. Wow. Dobra. Ja sobie zobaczę mój kanał.
Swój kanał. Wow. Ech. O. O nie. Wszystkie wideo. Filmy, filmiki, filmy, filmiki. No i mój najnowszy filmik to było 10 miesięcy temu. Ale widzę, że jedno wyświetlenie doszło. Widzowie, bardzo miło by mi było, gdyby było tutaj ze 100 wyświetleń. Ale nie będzie. A zresztą zrobię miniaturkę, czekajcie. Gdzie miniaturkę zrobić? Muszę tam się podbudować, bo chcę dobrą miniaturkę mieć. Robię to tylko, żeby zrobić miniaturkę. I teraz zrzucik ekranu. Gotowe. Jeszcze sobie zrobię raz screena. Dobra. No to jest Shin Godzilla, jakby ktoś nie wiedział. A jeśli ktoś nie wie, co to Godzilla, to niech na początku zobaczy, co to Godzilla, a potem to obejrzy. Lol, w wodzie to wygląda źle. Wygląda to na bardziej strasznie w wodzie, a nie śmiesznie. Myślałem, że to nie będzie źle wyglądać. I miałem rację. Wow! Dziury mam w statku. Co jest? Oj. Shin Godzilli dali radę. Widzicie, to mi się wydaje, że ten filmik jednak teraz się dopiero zaczyna. Ale historię mam pomysł. Mam pomysł na historię, jaka zrobię w następnym odcinku. Albo na 50 łapek w górę zrobię historię Shin Godzilli. Nie. Jak już to na 105. Przecież bo przydadzą mi się wszystkie formy. A dobra, zrobię sobie wszystkie formy przed odcinkiem. Żeby mieć. Żeby być przygotowanym. No powiedzcie mi, widzowie, czy nie chcecie mieć takiego czegoś, co wylatuje coś, nieważne co, z, jak to nazwać?
Z szyi, nie szyi, z buzi, nie buzi, z ciała, nie ciała. Nie wiem, ale wiecie, jaki jest plus? Że nie mówcie mi, że ta Shin Godzilla nie ma jak bić, bo ona ma zęby, które są kolcami. Gdyby tylko na trybie PvP. Reklama. To była reklama jakby co. Tak jakby. Muszę tu się ukryć. Dobra. Odcinek zaraz się kończy. A no tak naprawdę chyba już. Ej, dobra, widzowie. Teraz takie jakby końcówka, taka wiecie, no takie wiecie, no. Teraz takie jakby taka końcówka, że całe obejrzenie Shin Godzilli. Zaczynamy. Dobra, na tym skończymy. Chyba. Chyba że skończymy na... Wiem, na czym skończymy. Wiem, na czym skończymy. Na dojście na ląd i zniszczenia pół wszechświata. A kiedy zrobię formę pierwszą? Halo? Halo, kiedy zrobię formę pierwszą? Dzisiaj. Jak będzie miał czas. Jak będę miał czas, to zrobię to dzisiaj. Formę pierwszą to jest forma druga. Ech, dałem radę? Nie. Nie mówcie, że nie dam rady. Skończymy to właśnie, o dosłownie za 3, 2, 0.